Witajcie moi drodzy. W tym tygodniu nowy odcinek się nie pojawi, ponieważ zbliża się długi weekend majowy, bardzo długi weekend majowy. Pewnie wielu z Was gdzieś wyjedzie, wypocznie. Ja też postanowiłem, że gdzieś wyjadę sobie troszkę odpocznę, doładuję akumulatory i dlatego nowy odcinek pojawi się w przyszłym tygodniu w niedzielę o dziewiętnastej. A Wam chciałbym życzyć przede wszystkim zdrowia i tego, żeby nie wydarzyły się żadne niespodziewane sytuacje, jakieś kontuzje czy poważniejsze urazy. No, jeżeli coś się, coś się wydarzy, to oczywiście zapraszam do siebie, będziemy się leczyć, natomiast jeżeli się nic nie wydarzy, to bardzo dobrze i tego bym Wam i sobie oczywiście życzył. A tutaj, korzystając z okazji, że wakacje tuż, tuż za pasem, chciałbym Wam tutaj linka podesłać, który jest tu gdzieś u góry, znajdziecie w rogu ekranu i obejrzyjcie sobie, jeżeli Wam się spodoba, może z czegoś skorzystacie i coś Wam to wniesie. A my się widzimy już za tydzień o dziewiętnastej w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!